Biwak, czas start. Jesteśmy w małych Swornych Gaciach. Nad jeziorkiem, tam koledzy motocykliści. Tutaj Daniela Fura i Danielo. Tam Kamila. Jest i Kamilo. Mój D L-ek i mój namiocik. Dla tych, co nie dowierzali, że jednak śpimy pod namiotami. Dzisiaj zrobiliśmy jakieś dwieście osiemdziesiąt kilometrów pięknymi drogami Kaszub. Naprawdę było fajnie.
Jakbyście chcieli zobaczyć filmik,
A, wlepa będzie, tak.
będzie.
E, jeśli ktoś znajdzie wlepę i skomentuje, e, zrobi zdjęcie i wrzuci w komentarzu, e, jest dla niego nagroda. To nie będę mówił, jaki to e, jest kemping, powiem tylko, że małe Swornegacie. I w takich oto okolicznościach przyrody oczekujemy na przepłynięcie z małych Swornych Gaci jednostek pływających, żebyśmy mogli udać się tą drogą dalej. A na razie stoimy. A my właśnie kolacjujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy. Dzięki bardzo.
Z takim widoczkiem. No i testujemy sprzęt kempingowy.
A może pan spróbuje regionalnego naszego przysmaku?
A my dzisiaj kempingowo jesteśmy na polu kempingowym w Swornychgaciach, o zresztą już mówiłem. No i pora na kolacyjkę. Jutro ruszamy na drogę kaszubską.
Ale to jest fajne, fajne, fajny temat jest.
Przez Ostrzycę, Brodnicę Dolną chyba, jak się nie mylę. Zajrzymy pewnie też do Szymbarku. No ale drogi są tutaj niemożliwe, nie? Kamilo, jak uważasz? Pierwszy raz jesteś na Kaszubach?
Pierwszy raz.
Jak ci się podobały drogi?
Drogi zajebiste ogólnie, dużo zakrętów, lasy, ładne widoki, jeziorka.
I dobry asfalcik, nie?
Dobry asfalcik, no.
Danielo, co ty powiesz?
Yy, ja to się nie przygotowałem, nie mam ani sztućcy, ani...
No widziałem, jak zaczynasz od... Yy... Dobrze, że cię yy, Kamil kieliszki wziąłeś.
Yy, ale kieliszki wziąłem.
No to jest, <laughs> to, to już jest najważniejsze. Pogoda jest piękna, zostajemy do piątku. Także jutro cały dzień latamy, a potem się zobaczy. Dzień dobry, dzień drugi wyprawy. Wstaliśmy sobie rano. Przepraszam, że jestem nieogolony, ale warunki takie polowe. I właśnie robimy sobie śniadanko. Daniel ogarnia, ogarnia już grilla, a mnie naszła chęć na fasolkę.
Jeszcze raz to samo, Andrzej, to tak?
Tak, i od nowo Polska Ludowa. Jesteśmy w Jantarze, w polu kempingowym Młody Delfin. Kaszuby zjeździliśmy, pora na rybkę.
Jak tam, Kamilku?
Dobrze, znów to samo.
Nie nudzisz się?
Nie. Ja zostaję do środy już tu.
Myślałem, że się nudzisz, to może byś i mój rozbił.
Nie no, tak to.
Okej, pozdrawiamy z Jantara. Dojechaliśmy sobie dzisiaj z Kaszub. Pogoda jest fantastyczna, jakieś siedemnaście stopni. Może nie na kąpiel, ale do jazdy jest idealna. A my jesteśmy w tej chwili na polu namiotowym Młody Delfin w Jantarze. Siedzimy sobie przy chipsach
No to wyślij fotkę, jeszcze zobaczę. Ten podeślij.
i chillujemy.
Na spokojnie, na spokojnie. Albo chyba, że w robocie pokażesz.
Ludzi, ludzi masa generalnie, tam nasze motki, tu nasze namioty.
No, no, no.
Klimacik fajny, no niestety jutro już wracamy. Daniel zagadany na telefonie. Tam nasze centrum dowodzenia światem. No i ogólnie jest fajnie.
Podpowiem tylko, żebyście subskrybowali kanał, klikajcie dzwoneczek i będziecie na bieżąco z naszymi wyprawami. Pozdrawiam. To jest Andrzej, którego żeśmy poznali. Jędruś. Jędruś. Andrzejek, Andrzejek, Jędruś. Rzuć mu jeszcze ze dwa złote. Dla, na potrzeby filmu.
Na potrzeby filmu teraz jest.
Ale z tego YouTube'a pójdzie coś dla nas?
Będzie dla was tak.
Ty, piątkę mam albo złotówkę.
Piątkę wrzuć.
Piątka ile to jest gier? Piątka trzy gry.
Jedziesz, mistrzu, jedziesz.
osiem osiem siedem. Co jest? <laughs> Kamilo, co jest? Powiedz, o co chodzi?
Im mocniej uderzał, tym słabszy wynik przychodził, ej.
Rękę chyba złamałem.
Co?
Rękę chyba złamałem.
Miałeś tą łychę wygrać dla nas, ej.
My już wróciliśmy. Zakończyliśmy tripa. To mój D L, tam to było Varadero Kamila i D L Daniela. Zrobiliśmy około siedemset kilometrów. Cało bezpiecznie powróciliśmy. Tym optymistycznym akcentem Was żegnam i do zobaczenia w następnym filmie.